Spór o komunikację miejską z sesji powiatu wałbrzyskiego przeniósł się na posiedzenie nadzwyczajne Rady Miasta Głuszyca. Przypomnijmy, że prezydent Wałbrzycha Roman Szełemej wydłużył trasę miejskich autobusów poza granice Wałbrzycha. W tej chwili tak zwanym czerwonym autobusem można dojechać do Boguszowa Gorc czy Jedliny Zdroju. Ta trasa miała wydłużyć się o gminę Głuszyca. Miała, bo radni nie dali burmistrz Głuszycy Alicji Ogorzelec upoważnienia do podpisania porozumienia z Wałbrzychem.
Prosicie mnie Państwo o y, informację, co jest z linią piątki, kiedy będzie uruchomiona, kiedy będzie dojeżdżała do Głuszycy, ponieważ już ktoś widział, że dojechała gdzieś tam do, do Głuszycy Przedmieście, czy to prawda, że jeździ? Nie, proszę Państwa, nie jeździ ta linia piątki. Jestem po rozmowach z panem prezydentem miasta Wałbrzycha. Tutaj są przedstawiciele pana prezydenta także. Jeżeli Państwo zechcecie, to będą udzielać informacji. Piątka, proszę Państwa, linia piątki, gdy Rada upoważni mnie do podpisania porozumienia z miastem Wałbrzych, bo tylko wtedy będę mogła takie stosowne porozumienie podpisać po to, aby piątka jeździła na teren Głuszycy także. Jest to bardzo, bardzo korzystne dla mieszkańców, szczególnie dla młodzieży, bo proszę Państwa, bilet, bilet, który płacą do tej pory mieszkańcy Jedliny, do której dojeżdża innych miejscowości, to jest dwa złote czterdzieści groszy w jedną stronę. U nas jest pięć, pięć złotych w jedną, pięć w drugą stronę. Informacja jeszcze jest taka, że bilet jednorazowy socjalny siedemdziesiąt groszy, ulgowy złoty dwadzieścia, jednorazowy wakacyjny jeden złoty. Kursy liczone byłyby i koszty gminy od Jedlinki, ponieważ ta piątka dojeżdża już do Jedlinki, to nie byłyby liczone koszty gminy od Wałbrzycha, tylko od Jedlinki. Proszę Państwa, bardzo ważną rzeczą tutaj w tym porozumieniu jest to, że młodzież, która dojeżdża do szkoły, a kupi odpowiedni bilet miesięczny na piątkę z Głuszycy, może korzystać z tego biletu, na ten bilet, nie kupując dodatkowych biletów, jeździć wszystkimi czerwonymi autobusami, dojeżdżać do poszczególnych miejsc, do Szczawna, do, do, na Piaskową Górę, na jeden bilet miesięczny.
Może jednak będzie zasadne, żeby to pani burmistrz się wypowiedziała i może sama wycofała swoją, swój projekt uchwały i popracujmy nad tym jednak jeszcze, pani burmistrz. Popracujmy, bo tak jak pani widzi, my naprawdę nic nie wiemy.
Wszystko przez to, że po pierwsze nie znają dokładnie tematu, bo jak twierdzą otrzymali dokumenty na dwa dni przed sesją, po drugie nie otrzymali odpowiedzi na zadane pytania, więc nie mają pełnej wiedzy na temat kosztów, pełnej trasy czy ilości kursów miejskiego autobusu oraz wiedzy na temat zainteresowania mieszkańców tym tematem.
Budzi Wątpliwość, zgodność z przepisami prawa, podpisanie takiego, ewentualne podpisanie takiego porozumienia przez panią burmistrz z, z miastem Wałbrzychem. Gdyż zgodnie my mamy wątpliwości, opinia prawna w tym zakresie nie została nam przedstawiona. Zgodnie z ustawą o publicznym transporcie zbiorowym gminne przewozy pasażerskie, przewóz osób w ramach publicznego transportu zbiorowego wykonywany jest w granicach administracyjnej jednej gminy lub gmin sąsiadujących, które zawarły stosowne porozumienie lub które utworzyły związek gmin, międzygminny. My w ocenie komisji nie jesteśmy gminą sąsiadującą z gminą Wałbrzych, tym bardziej nie funkcjonujemy w związku międzygminnym, jeśli chodzi o Głuszycę i Wałbrzych, bo aglomeracja wałbrzyska formalnie nie ma statutu, statutu porozumienia międzygminnego, a zatem nie ma uchwały Rady Miejskiej Wałbrzycha, z tego co się orientuję, o zawarciu porozumienia międzygminnego z gminą Głuszyca i nie ma, nie ma takiej, takiej uchwały Rady Miejskiej w Głuszycy o zawarciu porozumienia międzygminnego z gminą Wałbrzych. Kolejna, kolejna sprawa, która budzi, budzi wątpliwości, to jest ilość kursów. My na komisji dowiedzieliśmy się, po, bo my dopiero na komisji jako radni otrzymaliśmy projekt ewentualnego porozumienia, które miało być zawar- które mogłoby być zawarte. Mówimy o liczbie kursów pięć w dni robocze, trzy w soboty, trzy w niedzielę i święta. Nie jest ustalone na tą chwilę, jak daleko ta piątka miałaby jeździć. Pierwsze informacje pani burmistrz brzmią, że pod słońce, drugie, że mo- byłaby możliwość przedłużenia e, trasy e, do, na rondo do Głuszycy Górnej. Jeśli chodzi o, przedłu- o przedłużenie tej trasy pod słońce, koszt gminy w ciągu, e, koszt gminy miesięczny to jest tysiąc sześćset pięćdziesiąt złotych brutto. Więc mamy dopłacać w ramach transportu na terenie gminy do dwóch przystanków tysiąc sześćset pięćdziesiąt złotych. Zapytaliśmy na komisji budżetu, czy jest wstępna chociażby analiza społeczno-ekonomiczna przedłużenia jazdy autobusu miejskiego numer pięć na teren Głuszycy. Takiej wstępnej analizy nie ma. Pani burmistrz stwierdziła, że nie, nie ma, według pani burmistrz nie ma takiej potrzeby. Wedle, wedle stanowiska Komisji Budżetu Możliwość wprowadzenia, przedłużenia e, trasy autobusu linii numer pięć do Głuszycy musi być, powinna być przeprowadzona analizą społeczno-ekonomiczną. Potrzebujemy również jako Rada Miejska e, e, opinii, opinii prawnej, bo mamy wątpliwości, my nie jesteśmy prawnikami. E, wskazaliśmy, że e, taką opinię bardzo chcielibyśmy uzyskać. E, czy ona będzie, tego nie wiemy. Chciałbym jeszcze zaznaczyć, że zwołanie sesji nadzwyczajnej w mojej ocenie uniemożliwiło mi przynajmniej osobiście zapoznania się i rozwiania wszelkich moich wątpliwości z uwagi na zbyt małą ilość czasu. Przypominam, że jak pytaliśmy, czy są jakieś prowadzone prace w zakresie przedłużenia linii numer pięć do Głuszycy, pani burmistrz odpowiadała, że nie, więc trudno było się tym interesować. Natomiast my zostaliśmy przez panią burmistrz zainteresowani sprawą przedłużenia linii numer pięć wnioskiem o zwołanie sesji nadzwyczajnej.
Inne zdanie na ten temat ma burmistrz Głuszycy Alicja Ogorzelec, która uważa, że wszystko zostało odpowiednio wcześnie przedstawione radnym.
Sprawa piątki była rozpatrywana już dwudziestego dziewiątego kwietnia dwa tysiące trzynastego roku, więc proszę zobaczyć, od kwietnia ubiegłego roku była sprawa piątki rozpatrywana i pan przewodniczący nie zdążył się zapoznać i zgłębić tematu. To jest po pierwsze. Po drugie, na sali jest pan mecenas i bardzo chętnie udzieli panu na pewno informacji, czy jest to zgodne z prawem, czy nie.
Skoro pani burmistrz zarzuca tu panu przewodniczącemu Komisji Budżetu, że wcześniej już były takie prace prowadzone, proszę powiedzieć, w którym paragrafie są przeznaczone środki, skoro były prowadzone takie prace ze strony pani burmistrz. Dziękuję.
Bardzo proszę, proszę Państwa, to jest uchwała intencyjna, na podstawie której ja byłabym upoważniona do ewentualnego podpisania porozumienia z gminą Wałbrzych i wtedy przedłożenia Państwu y, zmiany do uchwały budżetowej z przeznaczeniem środków. Dzisiaj była informacja na Komisji Budżetowej, że środki takie są z promocji.
Przeciwni wprowadzeniu miejskiego autobusu radni swoją decyzję argumentowali troską o miejscowych przewoźników, którzy już mają coraz puściej w kasach przez przedłużanie kursu linii numer pięć do Jedliny Zdroju oraz mieszkańców, do których autobus nie dojedzie.
Czy teren wiejski będzie objęty tym lokalnym transportem, czy nie. Jest zagrożenie, że może być pominięty, zresztą tak jak tutaj przedstawił przewodniczący, nie będzie objęty, więc będzie problem, co będzie z przewoźnikami, czy będą jeździć, czy nie. Jestem po rozmowie z jednym panem, który dojeżdża do Sierpnicy, więc powiedział wyraźnie, nie będzie, nie będzie jeździł, ponieważ to, co zarabia w tej chwili na kursie Wałbrzych-Głuszyca, on przeznacza na koszty transportu do Sierpnicy. Tam jest mało osób, które dojeżdżają i będzie problem na, na, na pewno z, z terenem wiejskim. Dlatego moim Takim wnioskiem jest, żeby tą uchwałę przekazać do konsultacji społecznej, szczególnie na terenach wiejskich.
Nawet obecni na sali przedstawiciele Z D I K u w Wałbrzychu nie zdołali atrakcyjnymi propozycjami biletów przekonać opozycyjnych radnych, którzy mają świadomość, że to Głuszyca będzie dopłacać do tego interesu i to blisko dwa tysiące złotych miesięcznie.
Jak pani burmistrz powiedziała, bilety są w tej chwili takie, że bilet jednorazowy to jest dwa czterdzieści ulgowy, a więc dla uczniów to jest złot dwadzieścia.
Ale to słyszeliśmy. Tośmy słyszeli.
Ja przepraszam, ale długo nie będę mówił. Natomiast co jest istotne, że powiedzmy cena biletu miesięcznego trzydzieści pięć sześćdziesiąt pięć ulgowego upoważnia do jazdy wszystkimi autobusami bez względu na ilość kursów. Mówię tutaj o ulgowym, czyli dla uczniów. siedemdziesiąt jeden trzydzieści to jest dla każdego obywatela na wszystkie kursy. Te bilety są stosunkowo niedrogie, więc one w jednej trzeciej pokrywają koszty i Wałbrzych uznał, że jako aglomeracja w jednej trzeciej ma interes, żeby mieszkańcy sąsiednich gmin, a tutaj wyjaśniam radnemu, że w, w akcie, który powołuje aglomerację, wymienia się, że jest to Wałbrzych wraz z sąsiednimi gminami, gdzie również wymieniona jest gmina Głuszyca. Ustawodawca nie napisał, że gmina bezpośrednio granicząca, tylko sąsiadująca. A jak pan wie, sąsiadem można być bezpośrednio przez granicę, ale można być sąsiadem zza drogi, czy sąsiadem przez sąsiedzką już Jedlinę Zdrój, jeżeli chodzi o komunikację. I teraz sekundkę już będę, rozumiem, że mam, że mam się streszczać. W związku z tym Wałbrzych uznał, że w jednej trzeciej wszyscy, którzy y, korzystają z tej komunikacji, to jest w interesie Wałbrzycha. Ludzie przyjeżdżają do sklepów z Wałbrzycha, na y, y, weekend mogą wyjechać. W jednej trzeciej interes gminy, która to zawiera. Ale rozmawiamy tutaj o dojeździe do miejscowości. Natomiast jeżeli gmina będzie chciała rozbudowywać już na terenie swojej, my oczywiście możemy Uczestniczyć w tym jako obsługujący, natomiast no, proszę wybaczyć, ale gmina Wałbrzych nie będzie pokrywała już, partycypowała w kosztach tej rozbudowy.
Dziękuję. Czyli jednoznacznie.
Na sesję przybyli również żywo zainteresowani tematem mieszkańcy, wśród których znaleźli się zarówno zwolennicy, jak i przeciwnicy czerwonego autobusu.
Ale wiecie co, proszę Państwa, wy żeście przyszli, piłeczkę teraz sobie odbijacie, a my co?
Zaraz,
Słuchamy się i słuchamy waszych rozterek. Myśmy przyszli się dowiedzieć coś, ale wie pan, w tej chwili to tak, odbijacie sobie pijecz, piłeczki po kolei i nic nie wiemy.
Ale słyszała pani, jakie są...
No oczywiście, dlatego mówię, po co żeście nas wezwali? Po to, żeby w tej duchocie tu siedzieć? Nie wiem, wiecie państwo, nie, no to są... No wy z nas normalnie robicie żarty, nie wiem kto.
Pani słyszy,
Czy ktoś z mieszkańców tej
No ale wiecie, no tu jest tak duszno normalnie, że tu nie idzie wytrzymać jeszcze.
Dlaczego powinniśmy zrobić to pod słońcem?
No to dlatego, no to wziąć to zrobić, a nie, no zobaczcie, co się dzieje.
tak? dlaczego wcześniej, droga Pani, dlaczego wcześniej plakatów nie było?
Mam tą rentę sześćset złotych i z czego ja tu później mam wyżyć? Powiedz mi pani. No jak to jest?
I to było pytanie do pani burmistrz. Proszę.
Tak, ja właśnie, nawet do wszystkich radnych, jak to jest.
Proszę pana, więc dlatego y, przedłożona jest ta uchwała pod obrady sesji Rady, żeby te koszty obniżyć. Żeby nie kosztował bilet pięć złotych, tylko dwa czterdzieści.
No dobra, przewoźniki to też powinni też jakąś pół ceny zrobić, tak?
Dziękuję. Czy ktoś z mieszkańców jeszcze? Proszę bardzo, ten pan z gazetą. Proszę się przedstawić.
Rudnicki Sylwester. Ja w imieniu mamy chciałem się wypowiedzieć. Moja mama jest po czterech endoprotezach. Żebym musiał jechać do lekarza, to ja muszę brać taryfę albo samochód, żeby zawieźć mamy do lekarza. Taryfa sześćdziesiąt złotych, a klient bierze pięćdziesiąt złotych. Przewoźnik ma do przewoźnika nie wejdzie, bo o dwóch kulach. To jak ja mam to robić? Do autobusu by weszła. Do Jedlinki nie pójdzie znowu, bo kolana. I co mam zrobić? No niech mi teraz wytłumaczą oni. A jak, a jak ma pierwszą grupę i ja mówię przewoźnikowi, że pierwsza grupa, to oni nie wiedzą, jak mają brać. Wariactwo. Jeden bierze złoty pięćdziesiąt, a drugi pięć albo sześć złotych, bo oni nie wiedzą, głupieją.
Z tego co wiemy, w Jedlinie została wprowadzona piątka i mam podstawowe pytanie. Czy tam przewoźnik prywatny zlikwidował swoją działalność, czy nadal funkcjonuje? Ale tam jeździł jakiś Walim, co... Oni dalej funkcjonują, czy nie? Funkcjonują, tak? No my zostajemy dzisiaj stawiani pod murem i, i jesteśmy szantażowani, że jeśli wprowadzimy sobie piątkę, to przewoźnicy nie będą jeździć. To jest szantaż.
Oczywiście.
Bo nie mamy dofinansowań, bo państwo nie macie dotacji, bo jest szereg firm na tej biednej niestety gminie, które muszą sobie radzić bez dotacji i nikt nas nie słucha, czy mamy, czy nie mamy. Musimy płacić, żyć.
Dlaczego mamy dotować piątkę?
A jeżeli państwu się nie opłaca...
Nie, nie, Przepraszam, Pani mówi teraz.
Jeżeli państwu się nie opłaca, no to może tamtym przewoźnikom z Walimia będzie się opłacać, no bo skoro nie mamy wyboru, no to przepraszam bardzo,
To zrezygnować.
I pani będzie jeździł.
jeżeli ja mam płacić, jeżeli ja mam płacić za bilet miesięczny swojego dziecka, miesięcznie dwieście pięćdziesiąt złotych, bo tyleż wynosi mojej siostrzenicy dojazd do Wałbrzycha, a mam zapłacić pięćdziesiąt złotych, no to przepraszam państwa, ale to mu...
No jest, jest przewoźnik z Walimia. Ale pięćdziesiąt pani płaci u mnie. To jakie dwieście? Co pani mówi? Pani się zastanawia?
No i no, no, no jedzie cztery złote w jedną stronę, cztery w
Bilet, bilet,
Przepraszam, przepraszam.
drugą, bilet w jedną, bilet w drugą, bo jedzie do Szczawna Zdroju.
bilet kosztuje pięćdziesiąt złotych miesięcznie szkolny.
Ale proszę państwa, u pana. I ona teraz będzie czekała, aż przyjedzie pan Nitecki?
To ile to jest? Ale obowiązuje u pani żołnierów, pana Sterbieckiego.
No oczywiście.
Obowiązuje wszędzie. I płaci pięćdziesiąt złotych. To jest jadąc cały tydzień, to jest złoty
Oczywiście. Najpierw Dziękuję, dziękuję.
Także może
pięć groszy.
Proszę tam
zapytajmy
pięćdziesiąt.
pani.
was.
Ja nazywam się Agnieszka Rosińska, jestem mieszkanką Sierpnicy. Zresztą nie jestem tutaj sama, bo jest nas kilkoro. Ja mam takie pytanie. Czy z chwilą, gdy wejdzie piątka, może nam, nie wiem, czy pani burmistrz, czy tu panowie z Wałbrzycha mogą nam obiecać, że y, będziemy mieli siedem kursów, tak jak mamy do tej pory. Mamy przewoźnika solidnego, akurat w Sierpnicy, który jeździ bardzo solidnie już od dłuższego czasu.
Tak, to jest prawda.
Jesteśmy z nim związani, jesteśmy zadowoleni z jego usług akurat. Czy na, możemy mieć obiecane, że piątka przyjedzie tak samo siedem kursów, jak jeździ nasz przewoźnik? Bo jeżeli nie, to my zostaniemy, bo z chwilą, gdy wejdzie piątka, nasz przewoźnik też będzie zmuszony zrezygnować.
No nie, bo skoro do Głuszycy będzie jechała pięć kursów, no to... To my mamy chodzić do Głuszycy na Tak.
Co my wtedy zrobimy?
To jest prawda. My Sierpnicy
Bo my jesteśmy najbardziej poszkodowani i zagrożeni. Tak jak tutaj wspomniała któraś pani z radnej, któraś pani radna, że właśnie tak, ja się zgadzam z panią, że co będzie z nami wtedy? Bo Głuszyca Głuszycą, tutaj zawsze, zawsze coś dojeżdża, czy prywatny, czy piątka będzie dojeżdżać, Głuszyca sobie zawsze poradzi, a my? My jesteśmy w tej chwili zagrożeni i na dzień dzisiejszy my wolimy, żeby został przewoźnik prywatny, z którego jesteśmy zadowoleni i wiemy, że on na pewno przyjedzie.
Jak się kupuje bilet miesięczny u jednego przewoźnika, trzeba jeździć jednym przewoźnikiem. Dziecko jeździ na siódmą dwadzieścia, u pana Niteckiego są bilety za pięćdziesiąt złotych, okej, happy bym była, bo pięćdziesiąt złotych dostaję do rodzinnego. Jedno, drugie, no ale moje dziecko jeździ na siódmą dwadzieścia pięć, jest w technikum budowlanym, nie ma szans. Jedzie tylko pan żołnierów i tam kupuje i tak jest z powrotem, żeby przewoźnicy się zgada, zgadza, zgadali na przykład i bilety miesięczne zrobili dla dzieci jedne i kasą się dzielili. No nie można tak? Można, dzieci by były zadowolone, bo tak to jest masakra, a wieczorem wracać z praktyk albo będzie, albo nie będzie.
Uchwała, podczas której powinniśmy rozmawiać, powinniśmy pracować w komisjach. Pani burmistrz, oplakatowała pani całą Głuszycę. Proszę zobaczyć, stoją mieszkańcy. Jest pani zadowolona z tego? Powinno być to na zwykłej sesji, pod słońcem, gdzie każdy mieszkaniec będzie miał możliwość usiąść, posłuchać i porozmawiać. Coś się pani urodziło w piątek, w poniedziałek przyszły materiały i pani chce, żebyśmy w środę głosowali. Ciesząc się z tego, że dzielimy się teraz z mieszkańcami. Bo są mieszkańcy, którzy chcą piątkę, co nie chcą, są radni, którzy podniosą rękę za piątką lub nie.
A nie pracowaliśmy w ogóle nad tym. Czy jest pani zadowolona z tego, że w tej chwili ci mieszkańcy się poróżniają pomiędzy sobą, nie dając nam nawet chwili pracy? My też będziemy chcieli, żeby piątka nawet za darmo jeździła. I ma pani taką możliwość. Proszę zacząć oszczędzać. Mniejsze pensje i niech mieszkańcy jeżdżą za darmo. Tylko mniejsze pensje. My też dawno już panią prosiliśmy, aby pani zaczęła oszczędzać. Dlaczego pani nie zaczęła? Pani nam mówi o piątce? My powiedzieliśmy, my chcemy pracować. Ci panowie tutaj powinni być zaproszeni na komisję. My powinniśmy panom zadać na komisji szereg pytań, a potem odpowiedzieć tym wszystkim mieszkańcom. To pani z nas robi, przepraszam, ofiary, bo jakbyśmy nie zagłosowali, to będzie źle. Czy pani jest zadowolona z tego, że teraz mieszkańcy będą podzieleni i będą tak na nas patrzeć radnych?
Do dyskusji włączyli się również prywatni przewoźnicy, którzy boją się utraty klientów i zapowiadają, że jeśli dojdzie pomiędzy gminami do podpisania porozumienia, zawieszą swoją działalność.
Od dwa tysiące dziesiątego roku istnieje promocja, którą nazwaliśmy wrześniowa. Jest to zakup dwóch biletów miesięcznych, czyli załóżmy koleżanka z kolegą w cenie po pięćdziesiąt złotych. I jeżdżą cały miesiąc ci uczniowie po pięćdziesiąt złotych, niezależnie czy jadą trzy razy do Wałbrzycha, czy tylko raz. I y, koszt takiego przejazdu, znaczy może inaczej powiem, załóżmy, że jadą dwadzieścia dni szkolnych, z tą i z powrotem to jest czterdzieści kursów. A ten bilet, przypomnę, że kosztuje pięćdziesiąt złotych, czyli jeżdżą po złoty dwadzieścia pięć.
Tak.
Jeżdżą po złoty dwadzieścia pięć bez dopłaty ze strony urzędu bądź kogo innego. sto procent pokrywa przewoźnik, łącznie z sobotą i niedzielą.
trzydzieści kursów na miesiąc dla mnie.
Ale chciałam również nadmienić, że mieszkańcy Głuszycy z tego nie za bardzo korzystają. Mówimy o gronie szkolnym, prawda? Na co na, na to przede wszystkim pani burmistrz podkreśla grono szkolne i wszystkie ulgi obowiązują, niezależnie czy są to, czy jest to piątka, czy jest to prywatny przewoźnik, te ulgi, o które przeczytała pani burmistrz, one obowiązują wszystkich. Nawet jeszcze więcej ulg niż jak pani przeczytała, bo nie, to, to nie są wszystkie. To mówi ustawa u prywa-, obowią-, obowiązkowo.
Czyli u prywatnych...
Proszę pana, jakby nie obowiązywały takie ulgi, odebrano by nam koncesję i nie pozwolono by jeździć na linii regularnej.
Piątka wchodzi na jeden kurs do Głuszycy, my rezygnujemy, bo się nie utrzymamy, nie mamy szans się utrzymać. Czy pani burmistrz myśli, że kogo my będziemy wozili? Piątka wejdzie, zrobi te pięć kursów czy trzy kursy, zabierze nam szko- szkolniaków. Kogo my wozimy? Kogo wozimy? Pani burmistrz? Z dniem wejścia piątki na linię my rezygnujemy. Czyli my rezygnujemy, przedsiębiorcy, i zwalniamy pracowników.
Obecnie na terenie Głuszycy pracuje czterech przewoźników zatrudniających łącznie blisko trzydzieści osób. Radny powiatu wałbrzyskiego Krzysztof Kwiatkowski uważa, że to nie w linii numer pięć leży problem prywatnych przewoźników, a w ograniczeniu dostępności do przystanków, które wprowadziły władze Wałbrzycha.
To nie jest problem, że wejdzie tutaj piątka. Ja Państwu powiem, w czym jest zagrożenie.
Zagrożenie to jest bandyctwo gospodarcze, jakie dzisiaj robi prezydent miasta Wałbrzycha Roman Szełemej. Narzuca gminom ościennym swoją komunikację, proszę Państwa, ale co się dzieje?
Proponuje, nie narzuca.
Prywatny przewoźnik nie ma prawa korzystania z przystanków na terenie miasta. I tak naprawdę chodzi, te ceny wynikają z czego? Proszę Państwa, ja jestem przekonany, że gdyby prywatny przewoźnik jeden czy drugi z Głuszycy dostał te same zasady korzystania z przystanków, które ma dzisiaj Śląskie Konsorcjum Autobusowe, to też Państwo z Głuszycy bez dopłat z urzędu pojechaliby za dwa pięćdziesiąt do Szczawna Zdroju. Proszę Państwa, miasto Wałbrzych ograniczyło prawo dostępu do przystanków. Przy pierwszym liceum przewoźnik nie może wysadzić dzieci tylko dlatego, żeby pan Rogiński mógł zarobić na kolejnym bilecie na terenie miasta. Tak działa ta aglomeracja. Proszę Państwa, jeżeli się mówi o uczciwej konkurencji, to najpierw niech druga strona, Wałbrzych, otworzy rynek. Niech da prawo panu Niteckiemu do uruchomienia komunikacji z Głuszycy Górnej do Szczawna i zobaczymy, jakie będą ceny u pana Niteckiego wtedy, czy będą jeździć duże pojazdy. W interesie przewoźników lokalnych nie jest jeżdżenie sprinterem i płacenie pani burmistrz tysiąc dziewięćset złotych podatku, tylko w interesie przewoźnika jest pojechać dużym autobusem, przewieźć ludzi i zarobić. Ale żeby zarobić, to trzeba mieć dostęp. Proszę Państwa, zawsze będzie konflikt interesu. Powiem Państwu dlaczego. Dlaczego pani dziecko ma jechać na Grunwaldzki, wysiąść, a pani ma kupywać drugi bilet na miejski autobus, skoro ten autobus przejeżdża koło tego miejsca, w którym to dziecko mogłoby wysiąść. I tu jest sens i logika. Niech wejdzie piątka na Głuszycę, nawet na Słoneczko, ale niech przewoźnik ze Sierpnicy dostanie zgodę na kursowanie do Szczawna Zdroju i niech ma dostęp do przystanków komunikacji na terenie miasta. Następna kwestia, proszę Państwa. Pan Rogiński mówi na temat artykułu czwartego punkt czwarty ustawy o transporcie drogowym. Mówi, że to jest komunikacja miejska. Komunikacja miejska, gminne przewozy pasażerskie wykonywane w granicach administracyjnych miasta albo miasta i gminy, miasta i gmin sąsiadujących, panie Rogiński. W pana toku myślenia Kraków to też pana sąsiad i mój też, bo mieszkamy w jednej ojczyźnie. Ustawodawca po to to napisał i po to podzielił komunikację, aby państwo, wprowadzając kursy do Głuszycy, zrobili koordynację rozkładów jazdy. To, co robicie prywatnym przewoźnikom.
A nie siadacie, ustalacie sobie rozkład, nie patrzycie na istniejący system komunikacyjny, tylko wchodzicie, tak jak weszliście do Jedlinki. Gdybyście to zrobili zgodnie z literą prawa, prywatni przewoźnicy by nie protestowali.
Uchwała upoważniająca burmistrz Alicję Ogorzelec do podpisania porozumienia z gminą Wałbrzych nie została podjęta. Na wniosek radnej Marii Sokołowskiej wstrzymano rozmowę na miesiąc. W tym czasie odbędą się konsultacje społeczne. Do tematu będziemy wracać.